Życząc wszystkim udanej imprezy, dobrej pogody, stopy wody pod kilem, uważam Międzynarodowy Spływ Kajakowy imieniem Tadeusza Pilarskiego na Dunajcu uważam za otwarty.
Mamy ponad trzystu już uczestników. Ostateczna liczba będzie znana tak naprawdę w momencie startu, ponieważ docierają jeszcze cały czas e, zawodnicy. Em, Ale jest to wynik satysfakcjonujący i cieszymy się, że kolejny raz, po raz osiemdziesiąty drugi tutaj w Nowym Targu pojawia się liczna rzesza kajakarzy z Polski oraz z zagranicy i możemy ich właśnie tutaj gościć e, na naszej pięknej rzece Dunajcu. To jest osiemdziesiąta druga edycja. E, Wyróżnia się tym, że tak naprawdę no jest to kontynuacja e, tak wspaniałej imprezy, jakim jest e, międzynarodowy spływ na Dunajcu. E, Jak już powiedziałem, e, Nowy Targ jest dumny z e, tego wydarzenia. E, Starsze pokolenie na pewno pamięta, e, jakie to było ważne wydarzenie w życiu miasta, chociażby e, ze słynnymi orężadami albo ze słynnymi tutaj e, startami ki-, wie-, wielu ty-, wielu set e, kajakarzy, ale obecnie, tak jak mówimy, frekwencja dopisuje. Cieszymy się, że z organizatorami e, spływu e, współpraca e, odbywa się w sposób idealny i mamy nadzieję, że dobijemy do stu, jak nie dwustu albo trzystu edycji tego biegu.
No jesteśmy, że tak powiem, przygotowani, że w przypadku, gdyby burza się pojawiła wcześniej niż dopłyniemy, o nawet skrócenie etapu do mostu na Hubie i przewiezienia uczestników stamtąd na biwak do Krościenka. Bo najtrudniejszym odcinkiem tu jest, pomimo tego, że tu są niebezpieczne miejsca na rzece, to jest najbardziej uciążliwy etap ten kawałek po jeziorze do Mizernej, no ale inaczej się nie da, bo po prostu powstała zapora dla bezpieczeństwa. Jest to też atrakcja pewnego rodzaju, bo uczestnicy nie tylko mogą zmagać się z nurtem, ale jeszcze trochę popracują wiosłami. Dzisiejszy etap to jest dopłynięcie w limicie czasu, jutro wyścig taki indywidualny i później slalom, pojutrze wyścig Pilarskiego i również dopłynięcie w czasie otwarcia i zamknięcia mety.
Jesteśmy na Dunajcu, dwie rzeki górskie, których na Pomorzu mamy charakter górski, ale nie aż tak dokładnie jak tutaj, więc ciągnie nas rzeka, rzeka. To jest najważniejsze, krajobrazy, rzeka, przyroda. No i ludzie, którzy tu przyjeżdżają, to jest też najwa-, najważniejsze. Im więcej nas jest, tym lepiej. No w zeszłym roku nam się udało wygrać, no wszyscy o tym wiedzą. E, zawsze podchodzimy do tego z taką ze spokojem. Najważniejsze, żebyśmy się dobrze bawili i byli na spływie, na Dunajcu, na Popradzie, a co będzie, to będzie, jak to mówią górale, zdaje się.
Wywodzę się z Kolejowego Klubu Wodnego z Krakowa, w którym tradycje kajakarskie, a zwłaszcza turystyki kajakowej były bardzo, bardzo mocne i ja jako młody zawodnik, jako młody człowiek działa, uczestniczący w życiu klubu, zawsze przeżywałem przygotowania do Dunajca, bo w, jeszcze w latach sześćdziesiątych to nie było tak jak teraz, że każdy może płynąć, tylko trzeba się wykazać odpowiednimi umiejętnościami, a chcąc uczestniczyć w spływie, trzeba było mieć ukończone dziewiętnaście, siedemnaście lat i w dwójce, będąc pełnoletnim, dopiero można było płynąć jedynką. Dunajec to był nie ten Dunajec, bo się to zmieniło w przeciągu tych, tego półwiecza i no tak łyknąłem tego kajakowego bakcyla, a turystyki kajakowej i zwłaszcza Dunajca, no tak się zaczęło i tak trwa.
My na spływy na Dunajec jako klub przyjeżdżamy już od sześćdziesiątego ósmego roku.
Na rzece Dunajec. Jeszcze teraz są wywiady, więc tak troszeczkę żeśmy się wyciszyli, ale później będzie całe nasze piękne wydarzenie.
Także no po prostu jest piękna rzeka, y, bardzo dobra organizacja y, takiej imprezy.
Zapraszam tutaj bliżej do nas naszych gości, nowotarżan, uczestników spływu oczywiście.
No i mówię, przeżywają, wszyscy uczestnicy przeżywają wspaniałą przygodę tutaj na Dunajcu.
Pamiętajcie, że numer alarmowy do ratowników jest zmieniony.
A dzisiaj to widzimy, jaka jest piękna pogoda, więc myślę, że tym bardziej e, będzie dobra zabawa.
Ja go jeszcze szybko przypomnę. sześćset osiem sześćset trzynaście zero zero zero. Także moi drodzy,
Nie wyobrażamy sobie już tego, tej uroczystości, tego święta bez e, tego radosnego spływu kolorowego, niezwykle barwnej imprezy, która już od wielu, wielu lat wpisała się w krajobraz miasta, w kalendarz wydarzeń i zapraszamy, liczymy na obecność w kolejnych latach. Także panie komandorze, wszyscy organizatorzy, bardzo dziękuję za ten wysiłek organizacyjny i za to, że cały czas możemy tak liczne grono rodziny kajakowej witać, cieszyć się właśnie z waszej tutaj obecności, no i wypuszczać na wody Dunajca stąd, spod hali lodowej w Nowym Targu.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy obserwować zmagania kajakarzy na Dunajcu. I tak jak pan burmistrz powiedział, ta impreza wpisała się w tradycję i tak jak powiedział, nie wyobrażam sobie Bożego Ciała bez kajakarzy, bez tego, że można stanąć na moście czy na kładce i machać i wołać do państwa ahoj, często w obcych językach. Kajakarstwo jest bardzo pięknym sportem. Wiele znakomitych osób pływało na kajaku. Trzeba tutaj wspomnieć świętego Jana Pawła drugiego, który też był też uczestnikiem spływu kajakowego.